Witam koleżanki, kolegów, filmek numer 010. Tu Wam przedstawiam piękne młode gołąbki, które przyjechały z Niemiec. To są przeważnie gołąbki szybkich gołąbków. Tu mamy na przykład samiczkę z Ardenów. I tutaj mamy samiczkę Hurican 51. Tu są dwa gołąbki Hurican 51. To są młode, niebieściutkie. Potem mamy tutaj gołąbki. To już jest dalszy dystans. Tu nie pamiętam, co będzie z Van Roya. Tu jest Hurican 51, ten niebieski białotyk. I samiczka, nie pamiętam dokładnie, ale coś takiego. Tu wiem, że jest z Ardenów, cała para. Tu jest z Janssenów samiczka. Tutaj akurat mamy gołąbki moje. Tu mamy Finekę 5000. Tutaj mamy z Brikoksów samczyka. To jest dziadek. Pokażcie. O. I tutaj mamy też Hurican 51. Jak ktoś jest chętny, to zapraszam. Dużo z tych gołąbków z Niemiec, jak się pokazało teraz na lotach u hodowców, tu hodowcy dzwonią. Cały czas też mówią, jak te gołąbki się spisują, jak się pokazują. Są zadowoleni. Ja przywiozłem około 40 gołąbków znowu z Niemiec i ze 40 moich. Będę jechał na trasę Poznań, Kutno, Toruń, aż do Warszawy. Ktoś jest chętny, to zapraszam. Gdyż po prostu rozwozimy, gdyż nie ma wysyłek. Część gołąbków była też zamówiona, a nie ma jak dostarczyć, dlatego po trasie, jak ktoś się zgłosi, to z takich gołąbków jeszcze dostarczymy hodowcom. Gołąbki w miarę niedrogie, także zapraszam. Tych gołąbków mamy więcej, podstawianych dosyć dużo jest. A w szczególności jeśli chodzi o takie gołąbki szybsze, to są właśnie z tych gołębi. Hurican 51. Tutaj. Mój telefon 503 528 502, Robert Henkel, Polska.